Towarzystwo Grzybiarskie Prawdziwek Mazursko-Warmińskie przedstawia film pod tytułem Grzybobranie. Dostaliśmy bardzo wiele zapytań, jaki outfit do lasu, jak się ubrać na grzyby, żeby było właściwie, nowocześnie i modnie. Przedstawiam zatem obuwie. Zaczynamy od obuwia, gdyż należy twardo stąpać po ziemi, kleszczach i innych świństwach, które się na niej wiją. Gumowiec. Klasyczny polski gumaczek. Produkcja krajowa w kolorze zielonym. Kolor zielony jest optymalny, gdyż wtapia się w otoczenie i nie straszymy grzybostanu. Następnie spodnie. Długie sukienki, sutanny i tego typu ubiór jest dosyć słaby, gdyż różne robactwo, kleszcze, strzyżaki mogą wejść od spodu i dostać się do miejsc, w których niekoniecznie byśmy chcieli, żeby one tam przebywały. Chociaż może niektórzy by chcieli akurat. Oraz kurtka, najlepiej maskująca, we wzorze maskującym, również aby nie straszyć grzybostanu i wtapiać się w otoczenie. Co ważne, spodnie i kurtka i buty długie i spodnie bardzo dobrze, żeby były niebieskie. Dlaczego? Dlatego, że kleszcze nie widzą koloru niebieskiego. Żadnego innego też nie widzą, bo kleszcze są ślepe zasadniczo. Ale niebieski bardzo ładnie wygląda. I taki grzyb na przykład, gdy podchodzimy do niego, rejestruje rejestratorami wizualnymi, których nie posiada, ale może akurat, że to jest zielone, czyli las, a to jest niebieskie, czyli niebo. I wznosi do nas swój łepek w kapeluszu, a my go wtedy myk i zaposiadamy. Jeszcze jedna ważna rzecz. Nie należy drzeć mordy w lesie, gdyż grzyby się płoszą. A te takie o coś, co właśnie je wziąłem, o, to jest strzyżak. Taka muchówka, która atakuje zwierzynę i żeruje na niej, włazi między włosie, wypija krew i w ogóle pasożytuje, więc ją zdekapitujemy tutaj na wizji, żeby małe dzieci się bały.
I one czasem atakują ludzi i bardzo często teraz jest ich bardzo dużo. I te, że strzyżaki właśnie gryzą i jak ktoś jest uczulony na strzyżaka, to wtedy mu ryj puchnie i a tak wygląda jak dobrze najedzony polityk. Więc tyle o outficie. Niektórzy jeszcze zakładają czapkę, żeby różne robactwo nie wpadało z czapki, natomiast ja wolę nie, gdyż wówczas łatwiej się wyłapywa strzyżaki z owłosienia i zaziera je nożem. I teraz są dwie szkoły grzybobrania. Falenicka i Otwocka. Szkoła falenicka mówi: do lasu z nożem. I grzyba y, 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 obcinamy i wówczas nóżki, korzonek, ten taki tam, co się nazywa, co on korzonkiem wcale nie jest, zostaje sobie w glebie i grzybnia się rozłazi. Natomiast szkoła otwocka mówi, iż z nożem nie. Tylko grzyba należy wykręcić. Tak jakbyśmy wykręcali śrubę. Ale grzyby nie są wkręcone w ziemię. No i jak wykręcimy, to wyrywamy kawałki tej grzybni i zostaje nam o taki mały kawalątek na końcu. Ten akurat był ułamany przez jakąś zwierzynę wcześniej i sobie leżał, więc zrobiło mi się smutno i sobie prawdziwka wziąłem. Ale najważniejsze, co najważniejsze musimy posiadać w lesie, żeby do lasu iść godnie i móc pokazać film na fejsie znajomym, to, uwaga, szczotka do grzybów jadalnych. Koniecznie ze stali nierdzewnej. Kosztuje jedyne siedemset złotych. Nam się udało nabyć ją na promocji. Co bardzo ważne, to jest szczotka do grzybów jadalnych. Jakbyśmy chcieli zbierać grzyby niejadalne, to trzeba użyć szczotki do grzybów niejadalnych, ponieważ nie wypada. Dostępne w markecie za konkretne pieniądze. Odrobina ekologii. To jest papier. Papier zrobiony jest z drzew. Drzewa rosną tu w koło i tworzą las. Czyli papier wraca do lasu.
Dalej. Ekologii ciąg dalszy. To jest plastik. Plastik jest materiałem ropopochodnym. A skąd powstała ropa? Z dinozaurków. A dinozaurki to sama natura. Czyli plastik jest najbardziej naturalną rzeczą na świecie. Plastik do lasu, a szczotka do użycia. Nie, dobra, żartuję, nie wyrzucajcie śmieci do lasu. Pobieramy z powrotem. Ważne jest również, gdy, a zali wżdy wybierzemy się samochodem na grzybobranie, należy pamiętać, żeby ów samochód był w kolorze lasu, żeby, tak jest, nie straszyć grzybostanu. I teraz zaprezentuję działanie tejże ówże szczotki. Powinno się to robić w momencie zbierania, wówczas oswajamy grzybostan ze sobą. Taki mały prawdziweczek, jakby on tu rósł. I tak jak wcześniej wspomniałem, na początku spozierał na nas kapelusikiem swoim, to my wówczas najpierw podchodzimy do niego tak go tak di, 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 i on jest już oswojony. I on się nie boi i wtedy go e, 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 i mamy. Jest nasz i oswojony. Pamiętajcie, do lasu szczotka do grzybów jadalnych. I teraz, żeby nie było, że ja to wszystko mówię tak gołosłownie, amuzą dla siebie i że nauka idzie w las. Nieprawda. Zobaczcie. Dzięki temu, że posiadam outfit taki jak posiadam. Samochód jest koloru zielonego oraz miałem szczotkę. Patrz ta, jaki prawdziwek. Mamy tego tałatajstwa siedem reklamówków zebranych w dwie godziny. To większa by się przydała, ale ważne, żeby z takim zaśpiewem, żeby on się nie bał mocno. I dlaczego my wsadzamy to do reklamówków? Tu jest również kilka szkół. Jedna szkoła mówi wiadro. To jest szkoła staropolska powszechna. Druga szkoła ekologiczna mówi kosz wiklinowy. Grzybów nasadź do kosza wiklinowego, a gdy przez las szedł będziesz, zarodniki będą się rozsypywali za tobą i ta grzybnia się rozprzestrzeni, rozprze, roz, trudne słowo, rozprzestrzeni się.
A do reklamówków my pakujemy, dlatego że mamy zamiar tą grzybnię przesadzić w inne miejsce. Chcemy po prostu, żeby nam przy domu grzyby rośli i żebyśmy nie musieli jeździć do lasu i marnować benzyny, tylko że sobie wyjdziemy z domu ze szczotką <laughs> i sobie grzybka na śniadanko od razu do jajeczniczki. I dlatego wszystkie te zarodniki się zbiorą tam w tych reklamówkach. Jak wyjmiemy grzybki do oprawienia, to potem obetniemy im końcóweczki nóżków i to wszystko wygrzmocimy pod brzuski na działce, a reklamówki jeszcze opłuczemy wodą, żeby to wszystko się tam rozniosło po wleceniu ich na lewą stronę i tak też możemy sobie rozprzestrzenić grzyby. Mam nadzieję, że lekcja została zapamiętana i życzymy wszystkim pomyślnych wiatrów, szerokich torów i darz bór!